W okolicach godziny czternastej trzydzieści przez Tatry przetoczyła się dosyć intensywna burza z wyładowaniami atmosferycznymi. I tutaj zgodnie z procedurami bezpieczeństwa, które, które nas obowiązują, ruch kolei został natychmiast wstrzymany. Osoby, które przebywały poza budynkami, zostały po prostu poproszone o zostanie w budynkach, a wagoniki zostały sprowadzone do tychże budynków. No, burza skończyła się po mniej więcej pół godzinie. Normalną też procedurą jest w takiej sytuacji, że uruchamiamy kolej ponownie. Natomiast okazało się, że z racji tego, że była dosyć gwałtowna, było tam sporo wyładowań atmosferycznych, ten ruch kolei nie mógł od razu zostać wznowiony. Znowu, zgodnie z procedurami tutaj bezpieczeństwa, które mamy, uruchomiliśmy tak zwany napęd awaryjny, to jest napęd oparty na silniku spalinowym i nim część turystów, tych w szczególności dzieci, kobiety, tam były też osoby, które, które gorzej się poczuły, zwieźliśmy do stacji pośredniej Myślenickie Turnie, skąd wspólnie z Toprem i Strażą Pożarną te osoby zostały zwiezione na dół do Kuźnic. No niestety ten napęd awaryjny nie jest zaprojektowany do tego, żeby w sposób ciągły poruszać wagonik i, i zwieźć pozostałych turystów, których w tamtym momencie było około dwustu na górnej stacji. I dlatego do godzin nocnych, bo to do, do krótko po północy, nasi pracownicy, mechanicy pracowali nad tym, żeby kolej po prostu uruchomić normalnie. Kolej została uruchomiona. Te osoby, które zostały na górze, no nie musiały spędzać tam całej nocy, choć byliśmy na to przygotowani. No i w, wspólnie z Toprem i Strażą Pożarną te osoby zostały najpierw zwiezione do Myślenickich Turni, dalej samochodami i kładami tutaj do Kuźnic, a z Kuźnic zaprzyjaźnionymi busami już zostały rozwiezione bezpośrednio do swoich miejsc noclegowych.
To ile w sumie osób utknęło u góry?
W sumie około dwustu osób przebywało na kolejce na dolnym odcinku i na Myślenickich Turniach, a kolejne dwieście pięćdziesiąt osób przebywało w okolicach górnej stacji. To byli zarówno klienci nasi, jak i osoby, które po prostu przed burzą schroniły się w budynku górnej stacji, no i nie chciały schodzić z różnych przyczyn na dół.
Kiedy akcja się zakończyła? O której godzinie?
No, akcja zakończyła. Ostatni turysta wsiadł tutaj do, do busa o czwartej czterdzieści pięć.
Co się właściwie stało? To znaczy, no, piorun wiadomo uszkodził system napędzania, ten główny, podstawowy. Co się stało?
Znaczy nie uszkodził jakby głównego systemu napędzania. Ta kolej jest bardzo nowoczesna. Ona, można sobie wyobrazić, porównać do takiego nowoczesnego samochodu, który jest cały opakowany elektroniką. Jest tutaj mnóstwo bezpieczników, różnych systemów, które mają właśnie zabezpieczyć przed tym, żeby, żeby do jakiejś tragedii nie doszło, żeby ta kolej była bezpieczna.
I no, normalnym też jest, że jak są bardzo duże wyładowania atmosferyczne i wielokrotne, a to jest wszystko metalowe i ta elektronika też jest, no to doszło do jakiegoś przepięcia i no, spaliły się pewne elementy drobne, które zostały już wymienione, no i kolej funkcjonuje jakby z punktu widzenia technicznego, natomiast procedury bezpieczeństwa nakazują, żeby po takiej sytuacji kolej przeszła taki generalny przegląd wspólnie z transportowym dozorem technicznym. No i ten przegląd na dniach zostanie zrobiony i kolej no, ruszy ponownie.
Kiedy się spodziewacie, że kolej znów będzie mogła turystów wywozić do góry?
Ciężko mi w tej chwili oceniać, na pewno dzisiaj nie ruszy, to mogę powiedzieć ze stuprocentową pewnością, a no, wiele zależy od tego właśnie, od dostępności osób, żeby, żeby ten przegląd zrobić.
To kilka dni, tak?
No myślę, że myślę, że poniedziałek na pewno.
Mamy sobotę, więc pewnie poniedziałek, wtorek.
Zobaczymy, tak, jak to, jak to będzie. No ciężko mi to oceniać.
Co można zrobić, żeby w przyszłości się takiej sytuacji nie
No, można spróbować, żeby pogoda była lepsza. No, to, no tutaj jakby nie mamy na to wpływu. No jest to sytuacja no, w ostatnich dniach dosyć częsta w Tatrach. No mamy dosyć gwałtowną tą pogodę. W tej chwili też mamy piękną pogodę, a prawdopodobnie po południu będzie burza. Tak jak powiedziałem, kolej jest zabezpieczona przed tym, żeby osoby były bezpieczne. Są specjalne systemy właśnie zatrzymujące, mamy procedury bezpieczeństwa. No to, że kolej ulegnie jakiejś drobnej awarii, usterce, no jest nieuniknione, to jest tylko maszyna.
A niech nam pan, pan powie, system awaryjny działa dużo wolniej, to znaczy z jaką prędkością się porusza w systemie awaryjnym, na napędzie awaryjnym kolejka?
Najpro- Prędkość pewnie niewiele powie, natomiast normalnie przejazd trwa piętnaście minut, na tym systemie diesla trwa około czterdzieści pięć minut i no, sam wagon nie może być aż tak obciążony jak, jak przy normalnym biegu, więc też tych ludzi musi być odpowiednio mniej.
Czyli zamiast trzydziestu ile osób?
A to tylko o tym,
No, tam piętnaście bodajże, czy, czy gdzieś to zależy też. Tam, tak jak powiedziałem, wagon jest napakowany elektroniką, między innymi takim urządzeniem, które w wagoniku jest, jest waga i dobierany jest ta waga do warunków, do, do temperatury, do wiatru i tak dalej, więc to jakby na bieżąco jest zmieniane.
czyli czterdzieści pięć minut ten górny odcinek tylko, tak? A dlaczego nie udało się tego dolnego uruchomić awaryjnie?
Nie, no to cała maszynownia i cały napęd zlokalizowany jest na stacji pośredniej, na Myślenickich Turniach. No i tam jest, tam była usterka i oba odcinki nie funkcjonowały po, po tym wyładowaniu. Natomiast naszym priorytetem było uruchomienie górnego odcinka, ponieważ do niego dostęp jest tylko albo koleją, albo pieszy. I zależało nam na tym, żeby uruchomić górny odcinek po to, żeby móc z Myślenickich Turni, czyli z tej stacji pośredniej, już zwieść innymi sposobami te osoby. I dopiero w następnej kolejności uruchamiany został odcinek dolny.
I teraz,
A wiemy, w którym momencie, w którym miejscu dokładnie ten piorun uderzył?
Nie, to, to będzie podczas przeglądu e, badane. No tak, tyle mogę powiedzieć.
ale panie Patryku, teraz funkcjonuje kolej na całej długości, od Kuźnic do Kasprowego.
Teraz nie funkcjonuje kolej, jest zamknięta. Technicznie jest przygotowana do odbioru technicznego.
Na całym odcinku.
Na całym odcinku, tak. Tyle.
Jak dużo osób brało udział w ewakuacji?
No ciężko to powiedzieć, bo oprócz naszych pracowników, którzy też zostali tutaj e, sprowadzeni, e, cały czas zmieniali się ratownicy TOPR-u i strażacy. E, myślę, że też około setki osób na pewno uczestniczyło w tej całej operacji.
W jakim stanie były te osoby tam na górze? Czy one się dobrze czuły, czy były zmęczone?
No w różnym, no wiadomo, że osoby, które, które korzystają z kolei, no też nie są gotowe na to, żeby podjąć wycieczkę w środku nocy w dół. Część osób była na to przygotowana, nie, nie oczekiwali na to, aż ten ruch kolei został, zostanie wznowiony i po prostu zeszli na dół. Część osób, rzeczywiście tam kilka pań czy dzieci było prze, przestraszonych i, i oni byli dla nas priorytetem, żeby ich zwieźć na dół. A, ale generalnie wiele osób traktuje to jako przygodę. Mieli tam zapewnione miejsce do odpoczynku, mieli zapewniony posiłek i, i, i jakieś ciepłe płyny, więc jakby nie, by, nie było, myślę, problemu.
Czy macie części zamienne na wypadek, gdyby ta aura dalej taka powtarzała?
Musielibyśmy mieć drugą taką kolej tutaj z boku. Nie mamy, tak odpowiadając wprost na to pytanie. Na bieżąco przez lata no, analizujemy i mamy, prowadzimy takie statystyki, jakie elementy mogą zostać uszkodzone i wiele z tych elementów mamy. No, gdybyśmy tego nie mieli, to w ogóle by ta kolej nie, nie ruszyła w tym czasie, ponieważ te takie newralgiczne, najbardziej narażone są, są dostępne. One są właśnie przechowywane na, w różnych budynkach, po to, żeby można było tą akcję szybko przeprowadzić. I, no i tak, no i się udało na szczęście.
Proszę jeszcze się
Patryk Białokozowicz, Zarząd Polskiej Kolei Linowej.
A która to była godzina, jak ruszyła ta górna, górny odcinek kolei?
W okolicach godziny, no po północy jakoś tam dwunasta trzydzieści, coś takiego, a czwarta czterdzieści pięć skończyliśmy, czternasta trzydzieści cała akcja się niestety skończyła. Wszystko, dziękuję.
Dobra. Dobra.
Dziękujemy.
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 Kiedy
<laughs>